Kajak!
Kajak, kurczę!
Zastanawiałem się, co on tam robi, ale to jest przy lewym reaktorze.
Kurwa, kogoś widziałem przy lewym. A pierdolę. A nie, nie widziałem, ja tam nie byłem.
Wodospada mijałem.
Biłem. Y...
Na którym reaktorze to jest? Na lewym czy prawym?
Lewym.
Okej, kto tam był? Kto, kto kogoś widział?
Wodospad. I P K S Q wydaje mi się, że z Wenta wyskoczył.
Gdzie kurwa?
Przy kamerkach.
Dobra,
Ale to wcześniej, to wcześniej.
Nie jest połączone, co jest kurwa?
Ale wcześniej.
Jak ja teraz by...
To nie on, to nie on. To nie on.
Ja.
Tak, tak, tak zareagował, że to nie jest on. Pikujemy wodospada, Imo.
Dobra. Zdychaj!
Wiesz dlaczego cię wykikuje wodospad, bo nie masz twojego kolorka zielonego. Ktoś ci, ktoś ci zajebał.
Bo zamuliłeś na Amonga półtorej godziny. Wykurwiaj.
Ale cpele. Dobra, nie wiem.
Ale cpele. Przyszedł i go zajebali. W pierwszym wołcie, kurwa, przyszedł i go wypierdolili. Kozak.
Nie możesz mówić, gdzie jesteś, kurwa, Radziu.
A ja nie żyję, kurwa.
Eee, chcesz mi Siko wytłumaczyć, co odjebałeś?
Bo chciałem sprawdzić, czy nie ma nikogo po prawej stronie, kto odjebał typa. Chciałem się rozejrzeć, najpierw, no rozejrzeć najpierw. Słucham?
Okej.
Dobra, wyjeb.
Akcja jest taka, że wychodzę z dekontaminacji, idę na e, admina i kurwa Figo przebiega po ciele i se wychodzi z budynku, nie?
No bo chciałem zobaczyć, czy nikogo nie, jeszcze nie złapie przed.
I don't fucking buy it, Figo. You're, you're going out the airlock.
No to przegracie gierę, no.
Ja nie mówię, że to ja, kurwa.
Ej, czekajcie, czekajcie. A gdzie jest Kajak i co on robił? Bo ostatnio on nic nie mówił, kurwa, potem
Komunikacji. Resetowałem, naprawiałem z łukiem komsy.
Mi się wydaje, że teraz jest dwóch impostorów.
Naprawiałem z łukiem komsy.
Nie. Musimy kogoś wypierdolić.
Poszedłem, było ciało. Szedłem z komsu, było ciało, poszedłem,
A ty gdzie byłeś, Deno?
Eee, byłem u góry po prawej. Tam, gdzie są te medicale i tak dalej, te inne rzeczy. I nikogo tutaj nie było w sumie chyba.
Bananowiec, gdzie byłeś?
Potwierdzam.
No kurwa. To nie fair.
Bananowiec.
A w sumie.
W elektryku.
Dobra, Figo Misiek, let's go.
A Misiek? Misiek?
Figo, Figo Misiek, let's go.
Misiek, gdzie byłeś?
Ale to nie... O, to skipnij.
Jak, y, ja, opowiem. Ja, ja się z, De z Deno się y, y, mijałem. Dwa razy.
Możliwe, możliwe, ale ja nie pamiętam.
Nie wiem, dobra. Ja...
Praca? Moja chyba jakaś popierdolona.
Figo mi się wydaje, żeby nie odpierdolił takiej maniany. Zobaczył ciało i sobie wypierdolił
No rak, to jest podejrzane.
No ty.
Nie wiem.
A
Deno na mnie za,
Kajak.
Deno to...
Ja skipuję.
Deno na mnie za ostro wjechał, nic nie słyszałem, co mówi. Kajak broni Deno, prosta piła.
On...
No kurwa, dobra chuj, w...
Chciałem...
miałem na ciebie nie wołtować Łuki, ale wołtuję, jebać.
Z lewej strony, najpierw... Najpierw byłem...
I tak, by- i tak byś zawotował, kurwo.
Skipować chciałem, ale jebać.
No, jesteś impostorem, ja już wiem.
A chuja task, a nie taski dostaniecie.
Ale to są money mind games rozgrywane.
Kto gdzie był?
Bananowca przy- normalnie dziesięć sekund, znaczy dwie- pięć sekund wcześniej, nie? Ja wstałem.
No bo wszyscy się, siedzieliśmy na tym. Adminie.
I Deno, ty byłeś w adminie teraz, nie? Tak?
Wszyscy byliśmy pół adminie, gościu.
Ale
Nie, bo ja z Deno. E, trzech było e, w górnym, w sensie tam w górnej części admina i jeden, e, dobrze mówię? No jak są, no trzy pokazane były i jeden na dole.
No, gdzie jest ciało?
Jak Deno wyszedł.
Gdzie jest ciało?
ciało jest, jak się wychodzi z... Jak się wychodzi z admina, nie?
Gdzie? W którą stronę?
No to ja mijałem jakiś czas temu bananowca i ja mówiłem, że on legit, także...
Ale bananowiec nie żyje, nie?
W którą stronę wychodzę?
No wiem, ale go mijałem kurwa przed chwilą.
Wychodziłem? Ciało.
Kto pobiegł na lewo?
Dalej mi nie powiedzieliście, gdzie jest ciało.
Co?
Kto pobiegł na lewo z admina?
Na pewno nie kajak, bo ty pobiegłeś do, na dół do...
Ja poszedłem na prawo. Na początku.
Ty pobiegłeś na dół do, do specimenu. Więc albo to jest misiek, albo atomowy. Musimy wybrać kajak.
Ja, ja się trzymałem całą rundę z atomowym, bo skończyłem taski i jak w- byłem w adminie, to on gdzieś tam w- się rozeszliśmy i Deno widziałem i,
Ja poszedłem na do Deno. Deno nie widział.
Ale, ale to, to...
by, i się minąłem z, y, z bananowcem, więc zostawiam na atom, atomowym.
Ale to może być self-report, bo ja go mijałem jakiś czas temu.
No ja tak, leciałem z Miśkiem, jak e, z elektryka.
Albo...
Leciałem z Miśkiem do, e, na dół, bo biegliśmy za, za kajakiem we dwóch. Biegliśmy do, do admina, było nas cała czwórka, bo ten był wtedy chyba na, e, na kamerkach, znaczy na kamerkach, tylko na tym, jak się nazywa.
Witalco?
Raz biegałem na Vitalsach, a raz na adminie i w sumie dokładnie nie pamiętam, kto był gdzie.
Dokładnie. E, I z Miśkiem byłem do momentu, jak doszliśmy do kajaka i potem jak oni we, we trójkę się spotkaliśmy, to przyszedłem do Deno na dół.
Ja biegałem między i biegałem w większości z kajakiem i kajak potem pobiegł na dół, więc jestem prawie pewny, że to nie jest kajak, chyba że jest...
No to ja go mijałem, jak wchodziłem do specimenu, on szedł na górę, więc musiał pójść w lewo.
Tak. Na górę szedł z specimenu, więc potem sobie poszedł w lewo i mówię ci, że to jest albo misiek, albo atomowy i w sumie to nawet nie mam pojęcia, który.
No, Misiek, na kogo głosowałeś?
Ja, ja na atomowego.
Kurwa. To jest...
To kto przybiegł ostatni tam? Bo mi się wydaje, że widziałem Deno i Atomowego. Tylko na wicelcach.
Ostatni przybiegł teoretycznie Misiek, ale do tego momentu przecież żył jeszcze z Bananowiec. Mi się wydaje.
Widziałeś batanowca, to musiało być dosłownie jakieś, nie wiem, pięć sekund albo dziesięć temu max.
Ja biegłem praktycznie za,
Nie, nie, nie.
Nie, ja nie ja po admina.
za bananowcem i takie, wiesz, tam też szlak był, patrzę, nagle ciało leży przy, na, trochę za wyjściem. To,
No nie wiem, mi to self-reportem jebie, ale...
O kurwa, ja pierdolę, misiek, sorry.
no to <laughs> przegraliście P K z laską.
G G.
Kurwa, to jest atomowiec. O, o kurwa. <laughs> Ej, dobrze, dobra, niech się kontynuuje. Let the game go on.
Panie impostorze, została ci minuta na rozegranie, bo muszę odebrać probówki z medbaya.
Na luzie mam kable jeszcze.
<laughs> Dobra, ja uciekam od was, pierdolić.
Misiek odpierdoli na, mo na moich oczach kajaka.
Misiek?
<clears throat> Było tak.
Hmm? Tak?
Staliśmy w trzech.
No.
Ja już mówię, dobra, idę, no, może Deno, nie? To pójdziemy znowu naprawić światło, nie? Okazało się, że jednak <laughs> atomowy tak wsadził panu e, bananowcowi wcześniej kostkę i teraz znowu kostkę wsadził i mnie teraz wrabia, kurwa, znowu i...
Jeżeli to byłbym ja, to Deno może, Deno może potwierdzić, że byłem z nim na reaktorze i
Właśnie, zajebałeś mnie.
nie zajebałem Dena i staliśmy w tym.
Nie zajebał cię dlaczego? Bo ja, bo ja z tobą, Deno, szedłem na ten reaktor i ja tylko widzieliśmy, że atomowy tam jest.
To zagłosujcie, zagłosujcie na siebie. Ja, zagłosujcie na siebie, ja w pewnym momencie zagłosuję na jednego z was.
A, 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 a kajak, a kajak poszedł na prawy, a my razem, Deno, byli, szliśmy na lewy.
I
Ja ciągle z tobą i z kajakiem byliśmy razem i atomowy y, specjalnie tak powiedział, <laughs> bo ten, bo myślał, że, że mnie tam nie ma na lewym, a byłem na lewym, tylko że nie podszedłem za blisko, że, bo czekałem tylko
Nie wiem, ja widziałem, ja...
honestly, ta gra już da, dawno się powinna skończyć.
aż, aż, aż mu, aż mu wpieprzysz kostkę.
Honestly, ta gra już dawno się powinna zakończyć. Nie wiem, czemu jeszcze trwa. Są tacy zawodnicy, którzy tutaj...
Nie wiem, ja, ja wiedziałem, jak zapierdoli na moich oczach kajaka, rób jak chcesz.
No ja mówię, no ja z tobą i Deno, Deno cały czas łaziliśmy z kajakiem, nie?
Dobra, to ja... Ja i-
Misiek był dwa razy sas już w tym meczu. Dwa razy.
idę, idę, idę sobie piwko wziąć i jak wrócę, to zagłosuję, okej?
A.
Dobra. Nie no.
Ja bym w tym momencie szkoda, że głosow- zagłosowaliście na niego, bo wypierdoliłbym Deno. Tu.
Nie no, ale ja widziałem, jak on kosę wpierdala, no.
Co z tego?
Ja to kurwa jest...
Co to ma być za otwieranie piwa w tym momencie?
Ja pierdolę.
Czemu chcesz
Żart.
Dobra.
Deno wyjebać, kurwa?
No właśnie.
O, dobrze.
No kurde.
Kozak.
Esa.
Easy.
Myślałem, że mi- Miśka dwie minuty gadania pójdą na marne, ale całe szczęście, ja pierdolę.
Easy.
Nie no.
A kto był drugim?
To był dobry
No.
Już kurwa wszyscy
try.
Drugi był
Wodospad.
siedzieli razem.
wodospad. <laughs>
<laughs>
Kurwa, najgorszy
Odjebał mnie, kurwa, na pierwszym reaktorze chłopak.